Ach, wybrałem sobie mapę zrujnowanego miasta stołecznego Żychlin, ale niestety mamy mapę, jaką wygrał mój przeciwnik.
驚くんも無理はね えさ。俺はスーパーサイヤ 人4 の孫 悟空だ。
No, zdarza się i tak. Ale stwierdziłem, że zagram dzisiaj człowiekiem penisem, penisogłowym, zwanym również jako hitem, One Hitmanem.
お 前が相手か。
I walczymy na Goku S34, można powiedzieć, że całkiem ciekawa i kanoniczna walka.
悪くない。
Zobaczymy, jak mi pójdzie, dobra. Początek już mi poszedł tak, że nie chce mi się kurde grać! Aha. No teraz już totalnie nie chcę grać! Czemu się ci ludzie w tej cerance tacy silni zrobili?
面白い。
Jak ja byłem normalnie w arance i kopałem wszystkich wcześniej! Przez tego pana Xboxa wszystko, no.
ど こを 見ている。こちらだ。
No nie mam innego sensownego wytłumaczenia. O, klasyczna percepcja. Bardzo, bardzo fajna percepcja. O, jeszcze Kamehameha prosto w dupala! Fajnie, fajnie.
ガラ 空 きだな。
Przejmij ze skoku czasowego, który działa.
お前に勝ち目はない。
No nie działa, nie, no działa, zadziałało. Nie to chciałem, bo chciałem włączyć White Sense'a, który jest na tej postaci z niewiadomych przyczyn pod nazwą Klonki.
くたばれ。
Ale no cóż. No cóż, nie wyszło. Troszkę mało życia już mam, ale się tym nie przejmuję, bo ja zaraz... Ech, te kopanie z powietrza, te kopanie z powietrza, no.
お 前に勝ち 目はない。
Denerwuję. Zapałem go po raz drugi w to, o.
くたばれ。
Położony do spania. Ultra Pastorepa. Aj, wiedziałem, co zrobi! Znaczy wiedziałem, że podbija, ale nie spodziewałem się, że się tepnie mi na plecy, fiut! To ja grałem człowiekiem fiutem. No nic, ten przeciwnik był trefny.
俺と おめえとじゃ力の
Znajdźmy kogoś normalnego, z kim można pograć. Jak z człowiekiem. Jak z, wiecie, z normalnym człowiekiem, nie? Bo on też był człowiekiem, ale takim głupszym ode mnie. I na pewno nie posiadającym wstydu. O!
不気味なほ ど 落ち着いた野郎だぜ。
Widzicie, tą mapę wybrałem. Dzień dobry. Zapraszam dzisiaj po tour po województwie łódzkim, czyli mieście Żychlin. Tutaj, jak widzimy, mamy ulicę Narutowicza, Gabriela Narutowicza, na cześć prezydenta Polski. Mamy sklepy, tu jest Play, tam dalej mamy fotografa. Troszkę przeleciałem przez jego, można powiedzieć, że tak wyrażę, gabinet, ale nie zrobiło mu to raczej wielkiej różnicy. Teraz jesteśmy na zakładach przemysłowych, tu mamy stołeczną chlubę miasta Emit, zakład Narmot. Po prostu jak tam wchodzisz, tak jakbyś wszedł do jakiejś kapsuły czasu, po prostu do wehikułu czasu i cofnął się 40 lat do tyłu i z powrotem był w czasach PRL. Wy młodzieży możecie nie pamiętać, ja też nie pamiętam, ale moi starzy mi kiedyś opowiadali.
さ っ さと終わらせるか。
Zmieniła się tutaj pogoda, normalnie nie jest takie właśnie zielone niebo. Jak widzę, jak się uwolniłem, to się tak troszkę ta pogoda poprawiła. Jak widzę, na uwolnieniu u Hita nawet soundtrack zmieniłem, czyli ja musiałem tym hitem kiedyś grać, co mnie w sumie bardzo dziwi. A pokażę wam Ultimate'a Hita, czemu by nie?
お前 を時 間 の牢獄に縛り付ける。
Zobaczcie. Ultimate Hita działa tak, że zamyka przeciwnika w więzieniu czasu, czyli to samo co się dzieje, kiedy wchodzisz do zakładu Narmot w Żychlinie, czyli cofasz się o 40 lat po prostu.
俺 が終わ らせてやる。
Ale poczekajcie, zaraz pokażę wam chlubę Żychlina, czyli wieżę z cukiernią obok ronda.
お別れだ。
Patrzcie, rondo jest tutaj gdzieś obok, przelećmy kawałek. O, tu było rondo. A ta cukiernia? O, kurde, już byłem blisko, ale niestety znalazłem przeciwnika, trudno. Zobaczmy, kogo mi tutaj dobrało. O, walczymy na mojej mapie, cieszy mnie to bardzo. Tarles, ciekawy wybór.
俺が姿を見た。
Iście interesujący, powiem wam, i zaskakujący wybór postaci.
つまり貴様 は 死ぬということだ。
Kanye West, miłośnik niezmordowanego treningu.
お前のパワーとは天 と地 ほどの差が あるのだ。
Ja jestem miłośnikiem po prostu niezmordowanego niedostawania w dupę, więc bardzo bym chciał zacząć tę walkę od paru kibraścików.
こちらだ。
Obrócić gościa tak właśnie jak twoją starą w tańcu na weselu.
どこを見ている。
Pa, podcięcie od dołu. Chyba nie weszło. Nie wiadomo, przy czym mi poddał. Nie wiadomo, przy czym mi blok nie wchodzi. Nie wiadomo, przy czym użył teraz side stepa. Nie! Dlaczego ja się daję po prostu tak kopać?
やるじゃねえか。
Zatem się, że ja side stepa nie potrafię? No nie potrafię! No nie potrafię side stepa! No kurde, co jest? Co jest?
俺 の勝ちだな。
Nic się zrobić nie da się! Jeszcze jabłko se wpierdolił po prostu, jak mnie kopał! Za bezczelny beret! Pieprzaj z tym kontrą, nara. W kontrę to se można pograć, wiadomo. Dobra, konki. Nie!
どこを見ている。お前 に 勝 ち目はない。
Dawaj, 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 niech to się tak skończy.
そろそろ 死ぬかな。
Ja pierdzielę, to było takie boskie kombo, ale niestety się nie udało! I dostaję teraz ultimate'a prosto na moją piękną, przystojną mordę.
俺の勝ちだな。
No i fiuto głowy został zgnieciony. Chłop mu nadepnął na fiuta, znaczy na głowę, na twarz.
うん。俺の力、す べ てをひ ざまずか せて。
Dlaczego? Nie wiem, no ten przeciwnik też widać, co się z nim nie tak. Żałosny jest po prostu, nie gram z nim dalej. Dajcie kogoś normalnego. Nie, najlepiej takiego, kto dopiero włączył tą grę, o. Przejdźmy dalej, przejdźmy dalej. Ja chyba muszę pograć tego Sparkinga serio poza nagrywaniem trochę. Dobra, luz, jeszcze zostało mi z 12 odcinków.
不気味
Sparking Zero. Newi zarzekający się na wszystkich streamach z Budokai Tenkaichi 3, że jakby było Budokai Tenkaichi 3 online, grałbym latami.
死 に至る前に 降参することを勧める。
Nigdy bym nie rzucił tej gry. Po roku stwierdza, że pora, że time is gone. <laughs> Znaczy nie no, żartuję. Po prostu po setnym odcinku już kończę nagrywanie odcinków. Ale dalej co jakiś czas robię z tego streama, no i oczywiście ja sobie gram offline czasem Sparkinga. W ostatnim czasie trochę mniej. Ale jednak będę do tego wracał, tak jak widzicie, do Storma wracam ciągle, tak i do Sparkinga będę wracał. Ja nigdy nie byłem jakimś pro playerem w te bijatyki. Chociaż byłem troszkę lepszy, jak byłem młodszy. Sparkinga jestem wybitny, tylko daję fory przeciwnikom, żeby wiecie, content jakiś był.
速 やかに 排 除する。
Storma w sumie też.
どこを見ている。
Ale wiecie no, są Chińczycy, którzy są w stanie mnie pokonać z łatwością. Niewielu ich jest na świecie, ale są. Tak, są tacy po prostu, którym fory nie muszę dawać, o, żeby mnie pokonali. Wiecie, o co chodzi, nie? Mogą mnie pokonać w mojej normalnej walce, jak nie udaję, że jestem słaby. Skoro o budowaniu mowa, możemy wrócić do mojego Tour de Życi. O, widzicie tamtą zwaloną wieżę w prawym dolnym rogu? To jest ta sławetna cukiernia, o której wam mówiłem, która znajduje się przy rondzie. Polećmy tutaj trochę niżej. Dobra, gdzieś się niżej zlatowało. O, tu mamy. Widzę, tam gdzieś był komisariat policji, bo widziałem radiowóz stał. Liście interesującego, ty, a ja mam taką sztukę zabójcy. Co robi ta sztuka zabójcy? To niezła sztuka zabójcy. Prawdziwą niezłą sztuką jest twoja stara i wszyscy to wiedzą. Dobra, zobaczmy. Kto tu się trafi trzeci? A! O! Canon Battle! Canon Battle, tylko mapa nie ta, bo wiecie.
お前を殺すよう 依頼された。
No nie było budżetu na więcej map w tej grze. No nie było, nie było. Walwal Ben 2010. No dobra. Jak mnie napierdoli 15-latek, to od następnego odcinka gram w tą grę na poważnie. Dobra. Początek zły jak zawsze, ale początek zawsze jest zły. Dobra, on nie panuje nad emocjami, już widzę. Pół. Pół, spokojnie trzeba być. On nie jest spokojny. Już widzę, że on nie jest spokojny, on nie panuje nad emocjami. Raz, dwa, trzy. Podbije? Nie podbije, dobra, nie podbija. O. Kontra mu weszła, kontra mu weszła, dobrze, dobrze. Ajajaj, dostałem z kamechy na mordę. Niefajne to uczucie. Dostać z kamechy na mordę! Dobra, on dostał z tego, znaczy ztankował to z niewiadomych przyczyn. Okej, słaby kombosik mi wyszedł, słaby kombosik mi wyszedł. Postawmy klona kij. Dwa, raz, dwa, trzy. Spoko, mamy sensa. Dobra, nie wiem, co się stało. Ale wyszło, czy to trafi, czy to trafi, czy to trafi? Ale to jest turbo gówno! Ale to jest, widzowie, turbo gówno! Dobra, kombosik za 7000, parę kiblastów, parę kiblastów, parę kiblastów. Okej, nie wyszło. Klonki, szybko, szybko klonki. Aha, czemu go nie kopnęło to? Obracaj go. Nani, nani, dokładnie nani!
Aha. Aha, on był w pozycji, kurczę, w pozycji, w której wypinał dupę.
オラの
お 前に勝 ち 目はない。
Dobra, teraz. Niech to wejdzie, kto wejdzie, kto wejdzie, spodziewał się tego? Spodziewał się. Dobra, parę kiblastów. Jeszcze jeden kiblaścik.
遅い。
Czy on stankował kontrę? Przecież nikt nigdy nie tankuje kontry! To jest niemożliwe!
任務完了。さらばだ、孫悟空。
A dobra, 15-latek jeszcze musi troszkę popracować nad cierpliwością. No, tak wygląda właśnie gra, jak gram na poważnie. Czyli grałem to poważnie, to było 30%, nie, 3% moich możliwości. Ale dalej, chłopa, pokazałem wam co nieco. Coś, co nieco, co ja potrafię. Awans do Sfer 3, bardzo mnie to cieszy, więc do głównego. Cześć!